Siemanko widzowie!
Bartek, aka ten gnom, zmienił skina.
Jo!
<laughs> Nie wiem jeszcze na jakiego. No, nagrywamy Build a Boat. Jezu, co to jest za gówno?
Jestem Robloxem.
I chyba z Rosroxem.
Wiesz, lekko ulepszyłem swoją łódź, ale to tak, że dodałem jedno okno i to tyle. I zmieniłem lekko wygląd.
Za jedną naszą.
Nie, nie tą naszą. Tą moją.
Ale załadowujemy naszą.
Ciel. A mogę raz płynąć swoją? Bo jeszcze nią nie płynąłem, bo się specjalnie zabiłem. Ale fajnie wygląda, nie?
Teraz buduję coś specjalnie na takie, taką okazję.
Ej, niebieska. Jakby co to niebieskie.
Chyba że będę w białej, nie.
To bym niebieska zrobił. O co chodzi?
Tak.
Już siedzę w łodzi.
No, musisz mnie zaakceptować.
A spoko. Już mogę w łodzi cię zarobić.
Poczekaj, ja sobie buduję szybko łódź. Specjalnie na tą okazję, ok?
Budujesz?
No.
A nie załadujesz?
Zbuduję.
A ile to będzie trwać?
Chwilkę.
Nie zgadnę, silnik i krzesło.
Nie aż taką.
Nie aż taką dużą?
Nie aż taką małą.
Jeden blok, silnik i krzesło.
Zobaczysz.
Czy ty robisz deskę do surfowania?
Nie no, co ty, ja?
I tym się do mnie podczepisz, tak? Jak się tym do mnie podczepisz, to będę zły. Symetryka. I to jest pewnie... Nie! Zobaczyłem kształt i się zesrałem. Bo widzisz, jaki to ma kształt?
Normalne. Wiesz, co jest jedynym nienormalnym kształtem?
To nie.
To, że tak krzywo to postawiłem i przez to muszę przestawiać jeden kijek.
I to jest... Silnik. A w jakim kształcie on buduje łódź?
Bartek?
No. A taki man. No. Jak? Czemu ją tak budujesz? To ma, to ma trwać chwilę.
Mogę zapytać moją mamę?
Z twoją?
No.
Nie, nie musisz z moją wracać.
Nie, z, bo z twoją mamą, moją mamą mogę jechać?
Z moją jakby?
Moją.
No, przecież masz z nim jechać.
Nie, ja mam jechać od Leny.
Aha, to nie wiem.
Bartek by pojechał od Leny.
A czemu muszę z nią jechać? Ja jadę ze swoją.
Bartek nie jedzie.
Jak nie jedzie?
A no ja zostaję, bo ja jadę z Adamem.
No to nie zostajesz w górach.
No zostaje w Brennej przecież on.
Ale jeszcze wracamy się do domu.
Nie.
Bo czekaj, Bartek, za chwilę moja łódź będzie gotowa.
I on do mnie podepniesz, tak? Nie podpinaj, please, moja jest za słaba do podpięcia. A. Będziesz mnie bombardował.
Czyli ty się jutro nie pakujesz?
Jutro się pakuję do Bartka.
Masz?
Ach, Oliwia, nagrywamy odcinek, idź.
Ale stąd się pakujesz?
Tak!
Naura.
A skąd niby? Ach, kurczę. Pyk, krzesełko.
I silnik odrzutowy.
Nie, akurat nie tym razem.
Przyczepisz się do mnie?
Tak.
Nie, no please, nie przyczepiaj się. Ta łódka nie jest do przyczepiania się.
Ale spokojnie, nie będę ci przeszkadzać.
Ale nie, no please, nie przyczepiaj.
Co ci to tak przeszkadza? Wydałem na to tyle hajsu.
No bardzo mnie, mi to przy, przeszkadza.
Podaj mi jeden powód.
To, że mi by... <laughs> No please, no. Jesteś taką hamówą.
I się usunęło. Nie startuj, bo mi się łódź zapisuje.
Nie wiem.
Uga buga bejkrols.
Tryb P V P.
Czemu ja siedzę na podłodze?
No skasuj to.
Tu. Nie skasuję tego.
Bo?
Żegluj. Nie wiem, czy żeglujemy, czy nie, ale kliknąłem.
O. Odczep się.
Miam jak. No płyń do przodu, a nie.
No skręcasz ty mnie.
Jak ja mam symetryczną łódź?
Ale mi to jakoś skręca.
Sam se skręcasz, bo masz drzwi!
Ale jakoś gdy jadę sam, to mi nie skręca.
Skręca ci, jedziesz mną do tyłu, pijaku.
Bo nie umiem skręcić przez ciebie.
No to skręć.
Nie umiem.
No, to nie jedź do tyłu! To jedź do przodu! Obracaj nas! Niech ci się ten głupi silnik zniszczy.
Staram się, wiesz? Nie umiem przecież nie!
A wiesz, że nie musisz jechać do przodu, żeby obracać.
No, jedę do przodu. Nie umiem wykręcić, bo tu jest tło. Już mi rozwaliło trochę łódź. A czekaj się. O, dobra, jedziemy. Ale czemu chcesz, żebyśmy jechali mną do przodu?
Czemu? Bo nie, bo ja mam mniejszą łódź, słabszą, nie użyłam nawet wszystkich materiałów.
A moja z materiałów dekoracyjnych. A twoje z, a twoje z metalu.
To mówisz? No jest, ponieważ buduję z normalnych bloków.
Ale ja nie mam. Mam beton i mam z niego trochę łódź. Ale nie mam go aż tyle, żeby całą łódź z niego zbudować, chociaż bardzo bym chciał.
O, już nie masz silnika.
No.
No i dobrze.
I się odczep!
Nie da się odczepić! Czego ty nie rozumiesz, padalcu?
Zerwij się, zerwij się, zerwij się.
Ta na pewno się zerwie, jak płyniesz ty przodem.
Rozdupiło mi cały tył. Roblox, Battle Pass.
Jedzie mną do tyłu ten cienias. Mam nadzieję, że dupnie w niego młotek. O.
Ale się zablokowaliśmy.
Są lagi po prostu, wiesz. Bo nawet armat nie mogę odpalić. Dobra, ja tak tu jadę śmiesznie.
In Roblox.
Czy u ciebie w ogóle ja jadę?
Nie.
Czyli stoimy na początku tych filmów?
Mhm. Nie mam młotków, nie widzę.
Aha, no to u mnie właśnie dupnęło kilka w nas.
Tam jest niby ten młotek, nie? Ja widzę tam je, jedyny młotek.
Aha, no to u, u mnie właśnie trzy młotki są w nas.
O, niestety były dwa. To czemu nie podskoczyliśmy? O, mam otwarte drzwi! I, były, i jestem wyskoczony z łodzi!
Co ty odwalasz? Ja cię proszę.
Zamknij, zamknij się drzwi. Zamknąłem! I wsiadłem.
Detonuj. Bądź moim taranem, bo mój taran się rozgubił. Bo mijałem taran w łodzi zamontował. Jest! Pękła lina. Tylko szkoda, że pękła jak, nie, jak już nie ma silnika.
I gdy ja nie mam już armat.
No
Kurczę, nie mogę ci już drzwi otwierać.
to może przy budowaniu... Co to za ciucie, który ze mną jedzie?
Nie wiem, to nie moje akurat.
Ja mam całą jedną boczną ścianę rozwaloną. Ty to widzisz?
No i jedziesz przez to na boku. <laughs> Ale masz komorę. O, może dupnie w ciebie jakiś latający ciuciek, co? Proszę, walnij go, ty latający ciućku.
Oh, hell no!
Walnąłeś?
Nie, bo mam takie lagi, że no, on sobie postanowił lewitować. U, u ciebie też ono lewituje?
Nie, u mnie działają normalnie.
U mnie też jesteś w miejscu.
Domyślnie. To jest najgorsza rzecz na świecie.
Co?
Jedna rzecz, okej? Nie chcesz wiedzieć.
No powiem.
Twoja stara.
Co?
Te, ten ciuciek jedzie szybciej od nas.
Bo właśnie pieprznął, pieprznął we mnie dwadzieścia bananów. I nie siedzę nawet w łodzi!
Jakiś bananów.
Wypadłem z łodzi. Jestem. O, jestem w łodzi.
A mnie goni ta kulka!
Jestem na, jestem na pizzy.
No ja też, widzę cię.
I sobie stoję, nawet nie siedzę. Jest! Wreszcie ledłem.
O, i właśnie wyskoczyłeś.
Tak. I umarłem. Ale przynajmniej jest i popłynę. Popłynę.
No nie płyń beze mnie.
Kupować epicką? Epicka.
Nie no, ja oszczędzam na legendarną, bro. Bro.
Czy to są te krzaczki?
Jakie krzaczki.
Krzaczki dekoracyjne.
Jezus Maria, kto tego używa?
To są te krzaczki?
To jest fajne, jak robisz Titanica i w środku możesz mieć roślinki. O, twoja łódź płynie obok mnie.
Beton, beton? Nie.
Słyszysz?
Jezu, trzy, dwa, zero, załaduj.
E!
Dobra.
Dobra, jakbyście widzowie widzieli, co się przed chwilą stało. Byłem na jednym rogu łodzi i nagle mnie teleportowało do wody.
A co, ludzie nie widzieli?
Widzieli.
Masz czas teraz?
Hm. Jak myślicie, widzowie, ile mi jeszcze będzie trzeba do legendarnej skrzynki? Ty wiesz, że tam jest sto dwadzieścia bloków tylko do budowania?
Gdzie?
I jeszcze szesnaście innych? W legendarnej.
To dużo.
No, dlatego chcę ją kupić, bro. Bro.
O, mam dwanaście metalu.
Tylko. A mnie nie chce odrodzić. Okej, jestem.
O nie, serio musisz być.
Nie startuj teraz.
To ty się ode mnie odczep.
Bro, właśnie mi się łódź ładuje, nawet nie wiem, czy jestem podczepiony obecnie. Ej. A jeśli bym zrobił tak, że będę mógł się obracać swobodnie, a ty, ciebie nie będzie obracać?
Czyli?
Czyli wiesz, że ja będę mógł się obracać, coś tam robić, a ciebie obracać nie będzie.
W takim sensie.
W takim sensie, że będziesz miał swobodny obrót.
W takim sensie, że się ode mnie odczep.
W takim sensie, że to je.
O, tu jest mi oczy.
Dobra, no to ja się od ciebie odczepię.
Serio?
No, nie zrespię mojej łodzi nawet.
Gdzie? Będziesz mieć inną, tak?
Nie. To jest zbyt proste. Nie patrz proszę na kaczkę.
Kaczkę?
Nie wiem, czy u ciebie widać tą kaczkę wspaniałą, która przed chwilą była na tym.
To krzesło?
Aha, u ciebie jest to tylko krzesło?
A co zabra- a co skasowałeś już to?
Nie, właśnie. Poczekaj, bo i, e, ta łódź jest do dupy. Poczekaj chwilę.
Co, kasujesz w coś?
Poczekaj, zaś. E, poczekasz chwilę?
Spoko. Czemu mi znikają? Mi znikają bloki. Podczepiło się do mnie.
Nie.
Tak, widzę ładnie.
Bro, ja go przed chwilą właśnie rozdupcyłem. No, suń dupę stąd.
A jak nie?
Suń dupę z mojej kaczki.
U mnie ty jesteś na mojej łodzi.
No bo jestem!
Ale ja to buduję.
I dobudowuję kaczkę.
A, a co u ciebie jest? Co ty dobudowałeś?
Ja pierdolę. Kumasz, że mi usuwa w ogóle całą moją budowlę?
Ej, mi też właśnie zżera jakby. Ej, zejdź.
Poczekaj, mam plan, wiesz jaki?
Jaki?
Patrz jaki.
To może po prostu zejdź z mojej łodzi.
Bro, kliknąłem żegluj, żeby nas zresetować.
Ale ja nie zapisałam tych dodatków.
Ej, to po prostu opuśćmy i wejdźmy znowu.
Nie trzeba.
Ja opuściłem już.
Aha, a ja nie dedam w tym w wodzie. O, dedłem. No to się do mnie dołącz teraz i to nie mój problem.
Mów dziewczyna teraz U W, U W, U W, U W.
I szybko, bo ja chciałem na twojej łodzi zbudować kaczkę.
Czyli
Czyli kaczkę.
U W, U W, U W.
Jest takie zwierzęcie, nie wiem czy wiesz.
Mówię U W, U W, U W, U W.
Przestań mówić uwu, bo to jest wkurzające.
Widzisz, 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 widzisz. Po, powtam, powtam bara. Judzi, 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 Judzi. Powtam razem ten Judzi. Zamknij się. Pomocy. A, pomocy widzowie, zostawcie sobie, sobie i lajka, żebym nie spadł. A, jestem na białych. Ty do, zmienię drużynę.
Okej. Czekaj. Mnie wywaliło ogólnie, poczekaj chwilę.
No dołącz się do mnie i bądź w białych. Biali są najlepsi.
Biali jak.
Pip.
Pip, pip, pip.
Pip, mówię, jak jest coś nie, nie przeznaczonego dla dzieci.
Ej, a czy ja mogę przeklinać na filmach, skoro mam zaznaczoną kategorię nieprzeznaczone dla dzieci, żebyście mieli komentarze?
Słucham?
Ej, bo nie wiem. Czy to tak działa?
Chyba tak.
W ogóle wkurza mnie to, że... I, że kurwa, po co dzieciom komentarze? Co nie? Jakiś film przeznaczony dla dzieci, to nie może być komentarzy. Wam mogę pokazać ten fenomen, że normalnie macie przeznaczony dla dzieci, co nie? I przez to komentarze, choćby nie wiem co, będą zero. Bo nie da się zostawić.
Co ja, co ja kliknąłem?
O.
Coś białego kliknąłem. Gdzie dodałem kogoś do znajomych?
Ja pier... Poczekaj chwilę, bo ja się rejoinuję. Rejoin!
Wysłałem do kogoś zaproszenie.
Jezus. Ej, widzowie.
Hmm? Ej, co? No jesteśmy widzowie.
Wysłałeś zaproszenie mi, żebym dołączył do ciebie do Build a Boat.
A. No znikają mi bloki, które stawiam i się pojawiają.
No bo są lagi. Najpierw musisz je postawić, żeby później zniknęły, żeby później się postawiły.
Tak to działa. W prawdziwym życiu.
Serio, w prawdziwym życiu też to tak działa. To stawiasz, budujesz coś,
Stawiasz klocka.
który lewituje i...
Później on znika, a później pojawia się z powrotem. Tak działa to, jak zrobisz go do toalety.
Ale dlaczego on pojawia się z powrotem? Patrz, znikają ci te trzy bloki.
Bo albo przychodzi druga osoba, albo zatyka ci się kibel. I wszystko, co tam wpłynęło, wraca.
Dobra, spoko. To wykorzystamy. Teraz się zesramy.
Film bacim. Nie mogę puścić dźwięku. La, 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 la.
Puść te dźwięk. Dresztem
Ja pierdolę.
Kto to to jest? W mojej... Ktoś mi wszedł właśnie do łodzi. Co to za typek?
Co ty wymyśliłeś, bro? Ja nawet nie weszłem do Build a Boat!
Ale patrz, to jest nawet jakiś typek!
<laughs> Typ mu siedzi w łozi i mu zajmuje łódź. I już się do ciebie dołączam.
O, właśnie ten. Ci ludzie to są ostatnio jacyś dziwni.
Popatrz na, na zaproszenie.
O, no, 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 no. Moja postać robi coś dziwnego z łodzią.
Bro, akceptuj.
Tak. Ten Adam, kiedy zobaczy, że ja zaakceptowałem.
Dobra, idę zbudować kaczkę.
Jest, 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 jest. I'm a nubek. I'm a nubek. Ten Dawid. Jest. I'm a nubek. Jest.
Czemu masz dziury w łódce?
Tak, jest. Zabierz ten metal stąd.
Ale przecież ja buduję moją kaczkę.
No, Adam, no musi...
Powiedzieć, czy mogę wybudować kaczkę?
Nie, nie mówiłem nic takiego.
Nie, on powiedział, że mogę wybudować kaczkę.
Nie, nie powiedziałem. Widzowie, kłam. Napiszcie w komentarzach, skasuj to.
Albo utkaj dupę. Bartek.
Widzowie, on was nie lubi. Mówił mi przed chwilą, że nie lubi was. I zawsze kłamie na odcinkach.
Ta, całkowicie.
Tak, no serio tak mówi. Uwierzcie.
O Jezus!
Co?
No przestań budować tą kaczkę.
Bro, jest jeden problem.
No.
Wystartuj łódź, proszę.
Czemu?
Proszę, wystartuj łódź.
Poczekaj, tylko dodam jedną rzecz, którą, której przez ciebie nie mogę dodać.
No, wystartuj łódź.
No nie!
No proszę, tak czy się... Proszę. Bo jak przeze mnie ją nie możesz dodać, to jest problem.
O co chodzi?
No, popatrz na moją postać.
Co, zaklinowałeś się?
No.
Ale obiecaj, że...
Co?
Że zbudujesz tą kaczkę gdzie indziej.
Okej.
A kaj ją zbudujesz?
Okay. No, nie wiem, na boku, z tyłu. Ej, moja postać robi coś złego z blokami. Teraz powinna być ta muzyka. Czekaj.
Jaka?
Lonely, lonely, te te lonely, te te re te re te te, te re te te re te, lonely, lonely, I guess so lonely.
Obcojęzyczni. Nektarynki. No przez ciebie nie umiem wierzyć.
No to jedź tam. No to przestań jechać do tyłu.
Nie mogę, wiesz? Ja teraz...
Masz, naprawiłem. Nie idę do przodu już.
Nie.
<laughs> No nie, nie tykam klawiatury, Bartek!
Kurwa.
Nie tykam!
Co robicie?
Bart, patrz, patrz co zrobiłem!
On zbudował jakąś kaczkę.
Zrobiłem coś jak Oliwia.
On, on mi tylko łódź.
Lonely, lonely, I guess so lonely. Poczekaj, a jakbym się...
Ej, cześć, spychnęliśmy, spychnęliśmy jakiegoś typka, e, który się zabił.
Masz, płyń! Patrz! Ale patrz, bo ja mogę tak okierować.
Mm-mm.
Lonely, lonely, I guess so lonely.
Zabij się, zabij się, zabij się. Adam, zabij się.
Co on robi nóżkami?
Maj tam. Bartek, jeśli nie płyniesz do przodu, to ja będę tak płynąć.
Żegnaj, Adam.
To my idziemy.
Zabiłem się.
To są moje gajganówki.
Zabiłem się.
Poczekaj chwilę.
I moje drzwi.
Gadaj z widzami.
I moje... Co robi?
Tak, babcia!
I jakby co widzę, widzowie siemano. Um, ogólnie się zabiłem, bo Adam no troluje, bardzo często troluje. I no nie lubię trollować.
Widzowie, będę, koń... będę kończyć odcinek, sorry.
Że co?
O, moja kaszka została.
A co, a reszta wody się zniszczyła?
Sorry. E, za chwilę pewnie...